Wiza do Kanady, którą Państwo macie, może być anulowana w każdej chwili. Dlaczego tak może się zdarzyć i skąd te zmiany, opowiem za chwilę. H jeden B to bardzo pożądany rodzaj wizy do Stanów Zjednoczonych, natomiast mamy drobne zmiany, które dotyczą tego rodzaju wizy. Namibia wprowadza od pierwszego marca nowy system wizowy, być może niedługo dotyczyć będzie także Polaków. Białoruś wprowadzi od połowy marca możliwość wyrobienia e-wiz i prawdopodobnie ten system zastąpi nam ruch bezwizowy, który mamy z Białorusią. Na koniec jeszcze pytanie od klienta odnośnie wizy do Polski. Nazywam się Tomek Kamola, pracuję w wizaserwis notberg kropka com. To nasza strona internetowa do łatwego, szybkiego zamówienia wiz, legalizacji dokumentów, szczególnie przydatna do firm. Zapraszam serdecznie do podsumowania tygodnia. Kanadyjczycy zapowiedzieli zaostrzenie systemu wizowego i przyjrzenie się wszystkim procedurom, które dotyczą wiz i migracji do tego kraju. No i zapowiedzieli, zaczynają już robić porządki. Pierwsze decyzje, które wydali, są dosyć, dosyć ostre, dosyć kontrowersyjne. Natomiast one są poparte badaniami, które zostały wcześniej robione i raportami, które do Kanadyjczyków dotarły. Sprawdzili na przykład ilość wydanych wiz dla studentów i okazuje się, że pięćdziesiąt tysięcy studentów, którzy otrzymali wizy, nie pojawiają się na zajęciach, po prostu gdzieś zniknęli. Tak więc wprowadzili pewnego rodzaju zaostrzenia w procedurach wizowych i te, te zaostrzenia mogą dotknąć także państwa. Jeśli macie Państwo ważną wizę do Kanady, może się okazać, że ona w każdej chwili może być anulowana. Kanadyjczycy powiedzieli, że będą przyglądać się kilku punktom, natomiast te punkty w niektórych, w niektórych zapowiedziach są dosyć otwarte i tak naprawdę dające możliwości anulowania wizy praktycznie w każdej sytuacji. Powiedzieli, że jeśli Państwo we wniosku podaliście nieprawdziwe informacje i one umknęły podczas wydawania decyzji, tej pierwotnej decyzji i później zostały odkryte przez urzędników, że Państwo, mówiąc brzydko, nakłamaliście w tym wniosku, ta wiza zostanie anulowana. Natomiast jest jeszcze innych kilka punktów, mówiących na przykład o tym, że jeśli Państwa mm, przeszłość kryminalna w momencie wydawania wizy nie miała takiego znaczenia, no bo Państwa jakieś, powiedzmy, wykroczenia nie miały dużego znaczenia dla samego procesu wizowego i wydania wizy, natomiast zmiana jakichś przepisów powoduje, że to wykroczenie już jest ważne, może się spotkać z tym, że Państwa wiza zostanie także anulowana. Inne punkty, na które będą zwracać Kanadyjczycy, które dają im możliwość anulowania wizy, to jest na przykład ocena Państwa możliwości, czy też chęci opuszczenia Kanady. Jeśli pogranicznik zauważy, że Państwa plan nie zawiera wyjazdu z Kanady, może Państwu tą wizę anulować. Inny punkt, który jest także punktem, powiedzmy takim trochę kontrowersyjnym, to jest punkt mówiący o tym, że jeśli urzędnik popełnił jakiś błąd, wydał Państwu wizę, może w tym momencie już taką wizę wydaną, gotową anulować.
Co ważne, to anulowanie wizy może nastąpić w każdej sytuacji, w każdym momencie. Czyli możecie Państwo się spodziewać na przykład wysłania maila, że Państwa wiza została anulowana jeszcze przed zaplanowaną podróżą. I to powiedzmy, że jest rozwiązanie, które może być najbardziej łagodne, jeśli chodzi o koszty, no bo te inne momenty, kiedy Państwa wiza może być anulowana, to jest moment, kiedy Państwo przekraczacie granicę. Albo wylatujecie z Polski i chcecie wsiąść w samolot, wtedy jest informacja na przejście graniczne, załóżmy w Warszawie, że Państwo nie wylecicie do Kanady, bo wiza jest anulowana. Ta informacja może przyjść od Kanadyjczyków, albo też już w Kanadzie, kiedy Państwo będziecie przekraczać granicę i przechodzić krótką, podejrzewam, rozmowę z, z pogranicznikiem. Wtedy też może zostać ta wiza anulowana. Spodziewam się osobiście, że właśnie te rozmowy, które będą robione w Kanadzie, to będzie najczęstszy moment anulowania wiz, bo wtedy będzie można wykorzystać te kilka punktów, które dają możliwość anulowania tej wizy, którą Kanadyjczycy ogłosili dosyć niedawno. Może ta wiza być także anulowana w momencie, kiedy Państwo jesteście już w Kanadzie. Jeśli nastąpi jakaś zmiana, na przykład pogorszenie Państwa sytuacji finansowej, które będzie wskazywać na to, że Państwo będziecie chcieli zostać w Kanadzie, nie opuścicie jej w wyznaczonym terminie, ta wiza może być także anulowana, a Państwo możecie być deportowani. Tak więc dosyć drastyczne, dosyć mocne zmiany, które są zapowiedziane przez Kanadyjczyków, które mogą mieć znaczenie dla Państwa wiz, nawet tych, które Państwo już otrzymaliście. A więc co można zrobić w takiej sytuacji? Moja rekomendacja jest taka, żebyście Państwo przede wszystkim przypomnieli sobie, czy też sięgnęli pamięcią, to, to mówię głównie do osób, które już mają wizy, czy Państwo te dane, które podawaliście we wniosku, to były dane wszystkie prawdziwe, czy tam niektóre informacje nie zostały pominięte, albo też informacje nie były podane w jakiś sposób na skróty, bo te informacje będą albo mogą być odkryte przez Kanadyjczyków i ta wiza zostanie, czy też może być anulowana. Osoby, które będą składać wnioski, mocno rekomenduję, żeby wszystkie dane, które Kanadyjczycy pros-, proszą, żeby były podane zgodnie z prawdą. Osoby, którym się zmienia sytuacja, e, wizowa, jakby sytuacja finansowa, udają się do Kanady, powinny także zaopatrzyć się w jakieś dokumenty, które będą wskazywać wyjazd z Kanady, bo ten punkt prawdopodobnie będzie wykorzystywany dosyć często przez pograniczników, czyli podejrzenie, że Państwo wlatujecie do Kanady i tej Kanady nie opuścicie. Tak więc te, na tę sytuację proponuję się, mm, przygotować. No i oczywiście też zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Akurat w tej sprawie będziemy nagrywać kolejne materiały, informować Państwa, jeśli jakieś sytuacje związane z wizami do Kanady się pojawią, bo ten kraj zapowiedział w tym roku dużo zmian. I jak widzę, Kanadyjczycy nie próżnują, tylko zabrali się naprawdę mocno do pracy.
Wiza H jeden B do Stanów Zjednoczonych jest to obiekt pożądania dla wielu specjalistów w wysokich kwalifikacjach. W ostatnich czasach w mediach, czy w ogóle w przestrzeni publicznej w Stanach Zjednoczonych była bardzo mocno zażarta dyskusja na temat tego programu. Wypowiadało się wiele osób, które albo broniły, albo były przeciwne temu programowi. Jedni zarzucali temu programowi, że, e, sprowadza do Stanów Zjednoczonych pracowników wysokich kwalifikacji. Ci pracownicy zabierają miejsca pracy danym osobom, czyli osobom o wysokich kwalifikacjach, które urodziły się i mieszkają w Stanach Zjednoczonych. Zwolennicy mówili, że tych osób potrzebujemy i tutaj dla przykładu podawali statystyki mówiące o tym, że około pięćdziesiąt pięć procent startupów powstających w, w Dolinie Krzemowej zostało założone przez osoby, które wcześniej pracowały na tych wizach, czyli na wizach H jeden B. Notabene statystyki też mówiły o tym, że firmy, największe firmy w Stanach Zjednoczonych, te z listy Fortune pięćset, czyli te pięćset największych firm w Stanach Zjednoczonych, zostało założonych prawie w połowie, czyli prawie pięćdziesiąt procent tych firm zostało założonych przez osoby, które wcześniej pracowały na tej wizie w Stanach Zjednoczonych. Tak więc był argument, że osoby, które przyjeżdżają, czyli imigranci, e, są bardzo korzystni dla gospodarki Stanów Zjednoczonych i ten program powinien być rozwijany, kontynuowany. Przeciwnicy wspominali także o tym, że, e, jeśli mamy taki program, no to nie inwestujemy we własne ośrodki badawcze czy ośrodki edukacyjne, bo wiemy, że możemy sobie podkupić najlepszej jakości klasy specjalistów z innych krajów i to też może wpłynąć negatywnie na system edukacyjny w tych krajach, no bo, e, kraje, które będą pozbywać się tej dużej, wysokiej jakości specjalistów, nie będą inwestowały w swoje ośrodki edukacyjne, bo wiedzą, że oni mogą opuścić dany kraj. Tak więc te starcia przeciwników i zwolenników tego systemu były bardzo zażarte, e, wypowiadało się wiele osób. Mm, Pan prezydent Trump, e, jeszcze kilka lat temu wspominał o tym, że ten program nie jest dobry. Był, e, po stronie tych osób, które mówiły, że to jest zabieranie miejsc pracy Amerykanom i ten program powinien być albo zmieniony, albo zlikwidowany. Natomiast ostatnio prawdopodobnie rozmawiał z panem Elonem Muskiem i został przekonany do tego, że ten program jest dobry, no bo ostatniej wypowiedzi pana prezydenta Trumpa mówił o tym, że ten rodzaj wiz, czyli H jeden B, to jest coś wspaniałego i musimy go rozwijać. E, Amerykanie wzięli się do pracy, poprawili ten program. Mamy w ostatnich tygodniach zmiany, które mówią o tym, że osoby o wysokich kwalifikacjach to są osoby, które już są określone bardziej precyzyjnie. Wcześniej to były bardziej ogólne, e, tematy, ogólne określenia, natomiast teraz mamy już listę zawodów, które są, mogą brać udział w tym, w tym programie i te zawody mogą się ubie-, ubiegać o ten rodzaj wizy. To jest jakby pierwsza zmiana. Druga zmiana mówi o tym, że osoby, które będą o tą wizę aplikować, muszą być ściśle związane z ofertą pracy, którą otrzymują. Bo pamiętajmy o tym, że o tę wizę, czyli jakby inicjację tego procesu wizowego rozpoczyna pracodawca, czyli Państwo nie możecie sami sobie tego procesu rozpocząć, tylko musicie mieć pracodawcę w Stanach Zjednoczonych, który będzie chciał Państwu zaoferować ten rodzaj pracy i Państwo będziecie zakwalifikowani jako osoba o wysokich kwalifikacjach i o taką wizę możecie występować. E, no i mowa jest o tym, że, e, osoby, które będą chciały o taką wizę aplikować, muszą wykazać się edukacją, która będzie związana ściśle ze stanowiskiem, które będą zajmować. Wcześniej to było trochę, tak powiedzmy, luźno traktowane. Te doświadczenia czy edukacja była, powiedzmy, luźno związana z ofertą pracy, natomiast teraz musi być ściśle powiązana i nie może być, e, jakoś daleko związana z tym, co Państwo będziecie wykonywać. Kolejna rzecz to jest taka, że zostały podniesione opłaty. Wcześniej, o ile dobrze pamiętam, opłaty, które były pobierane z, od firm, wynosiły chyba dwieście piętnaście dolarów, o ile dobrze pamiętam. Teraz ta opłata wynosi cztery tysiące dolarów. Tak więc te wszystkie opłaty, które były związane, czy są związane teraz z tą, em, z tą wizą, są dużo wyższe. No i kolejna sprawa to jest liczba tych wiz, bo to jest jakby najważniejsze. Te wizy, e, mają określony limit, który jest przyznawany na jeden rok. Tym limitem jest osiemdziesiąt pięć tysięcy, z czego, e, dwadzieścia tysięcy jest zarezerwowanych dla studentów, którzy studiują w Stanach Zjednoczonych i mogą ze swojej wizy, którą mają na studia, e, przenieść się na tą wizę właśnie H jeden B, natomiast sześćdziesiąt pięć tysięcy zostaje w takiej wolnej puli, natomiast chętnych na tą wizę jest dużo, dużo więcej i mamy loterię wizową. Tak więc osoby, które chcą taką wizę uzyskać, są losowane i osoby, które zostaną wylosowane, dopiero później rozpoczynają ten proces wizowy. Wcześniej było tak, że Państwo mogliście złożyć swoje C V do kilku pracodawców i ci pracodawcy mogli wystąpić, e, z inicjacją, żeby taka wiza była Państwu przyznana i Państwa miejsce pracy było losowane kilkukrotnie, czyli Państwo mieliście większe szanse. Natomiast teraz jedna osoba to jest jeden, jeden ten los na loterii, którą Państwo macie, tak więc nie można złożyć, zgłosić się do kilku pracodawców i liczyć, że się zwiększy ta szansa na wylosowanie tej wizy, no bo teraz, e, ta wiza będzie związana, czy też ten, ta, ta możliwość wylosowania z osobą, a nie z pracodawcą. Więc mamy te kilka zmian, które Amerykanie wprowadzili. E, powiem tylko dla, mm, uporządkowania, że ta loteria rozpocznie się pierwszego marca, chociaż niektórzy zapowiadają, że ta loteria będzie już pod koniec lutego, natomiast pierwszego marca ma być oficjalnie rozpoczęte losowanie, na koniec marca mają być ogłoszone wyniki losowania. Osoby, które zostaną wylosowane, będą mogły już później zacząć procedurę wizową w swoich konsulatach i przejść ten proces. Wiza jest wydawana na trzy lata z możliwością rozszerzenia tego pobytu do sześciu lat. Tak więc jeśli Państwa kwalifikacje są duże, Państwo chcecie pracować dla największych firm w Stanach Zjednoczonych, e, proszę zapoznać się z nowymi regulacjami, bo ten rodzaj wizy uległ małym zmianom.
Polacy do Namibii mogą uzyskać dwa rodzaje wiz, czy też jakby w jaki sposób mogą wjechać. Pierwsze, pierwsze wizy to są wizy uzyskiwane na granicy, czyli Państwo przylatujecie i na lotnisko otrzymujecie wizę. Drugi sposób to jest aplikowanie o wizę w ambasadzie w Berlinie. My pracujemy z Berlinem już od wielu, wielu lat i te wizy do Namibii w niektórych przypadkach są wymagane. Musimy je zrobić w ambasadzie w Berlinie, bo nie mamy ambasady, konsulatu w Warszawie czy też w Polsce, dlatego udajemy się do Niemiec. Wizy te są konieczne, jeśli Państwa wyjazd jest w celach typowo biznesowych albo też Państwo wykonujecie jakąś pracę. Tutaj mam na myśli na przykład przewodników czy też opiekunów turystycznych, którzy teoretycznie powinni takie wizy wyrobione w konsulacie posiadać. Namibia wprowadza od pierwszego marca system e-wiz. Początkowo w tej formie, czy też w fazie pilotażowej będzie obejmował trzydzieści trzy kraje, natomiast już zapowiedzieli, że to jest pierwsza faza. Kolejne kraje zostaną do tego systemu e-wiz dopisane, tak więc możemy się spodziewać, że Polska w najbliższym czasie dołączy do listy krajów i będzie wymagana, wymagane uzyskanie e-wizy przed udaniem się do Namibii. Na bieżąco będziemy śledzić rzeczywiście, jak te informacje dotyczące Polski się pojawią. Będziemy natychmiast przygotować informacje bieżące dla Państwa. Póki co mamy jeszcze wizy on arrival. Zobaczymy, kiedy ta sytuacja się zmieni. Białoruś zapowiedziała, że wprowadzają e-wizy. Zapowiadali to już jakiś czas temu. Ta data uruchomienia e-wiz była podawana jako piętnastego albo jako dwudziestego marca. Póki co nie mamy oficjalnych informacji, przynajmniej na tę chwilę, a ten system e-wiz ma ruszyć już za, nie, za chwilę. Nie mamy informacji, jakie będą procedury, ile czasu będziemy oczekiwać, jakie będą opłaty, czy też dokumenty wymagane, które musimy aplikować, żeby tą e-wizę uzyskać. Będziemy tą sytuację oczywiście śledzić, Państwa informować. Mamy sześćdziesiąt siedem krajów, które będą uczestniczyć w tym systemie e-wiz i ten system prawdopodobnie zastąpi nam ruch bezwizowy. Tak więc osoby, które udają się pod koniec marca, powinny już przygotować się na to, że będziemy mieli zmianę przepisów i będzie trzeba o tą wizę wystąpić. To się też łączy z dokumentem, który został podpisany i oficjalnie wdrożony w życie przez Rosjan i Białorusinów jakiś czas temu. Dosłownie kilka dni temu dokument, czy też umowa, która mówiła o tym, że osoby, które przebywają na wizach w danym kraju, czyli w Rosji albo w Białorusi, będą mogły odwiedzić ten drugi kraj, mając wizę do tego pierwszego. Natomiast nie dotyczyło to ruchu bezwizowego, czyli osoby, które były na ruchu bezwizowym w Białorusi, nie mogły udać się do Rosji, potrzebowały wizy. Ten, ta zmiana, którą teraz mamy, czyli wprowadzenie e-wiz, daje taką możliwość, że osoby, które mają e-wizę, będą podróżować na Białoruś, będą mogły też odwiedzić Rosję. Natomiast póki co nie mamy bardzo dodatkowych, bardzo precyzyjnych informacji, jak ten system będzie funkcjonował. Natomiast te zmiany nastąpią już niebawem, powinniśmy być na nie przygotowani.
I na koniec pytania od klienta. Klient pyta: mam wszystkie dokumenty, ale nie mogę umówić się na spotkanie z konsulem. Czy możecie umówić? Tutaj chodzi o pytanie, czy możemy umówić aplikanta na spotkanie w konsulacie polskim. Otóż takich usług nie robimy, nie umawiamy na spotkania z konsulatem w pol-, polskim, w placówkach polskich. Musicie Państwo umówić się samodzielnie. E, musimy pamiętać o tym, że w konsulatach polskich mamy różne sposoby, e, umówienia się czy złożenia dokumentów. Pierwszy sposób, który występuje najczęściej, to jest umówienie się przez e-konsulat. Na koniec tego filmu w komentarzu, mm, podaję link, e, bezpośredni, żebyście Państwo mogli sobie kliknąć, zobaczyć. Wybiera się odpowiedni kraj, odpowiedni konsulat i tam jest kolejka dostępnych miejsc. Oczywiście trzeba wybrać odpowiedni rodzaj wizy, wypełnić wniosek, zarejestrować go i macie Państwo umówione spotkanie. Wiem, że w niektórych konsulatach nie ma dostępnych miejsc i trzeba wykazać się dużą cierpliwością, żeby takie miejsce znaleźć. Musicie Państwo też wziąć pod uwagę, że wiele konsulatów obwieszcza, kiedy nowe miejsca będą udostępnione. Możecie Państwo na stronie konsulatu wyczytać, że na przykład w każdy poniedziałek o godzinie piętnastej są wolne miejsca, albo też one są publikowane raz w miesiącu, albo dwa razy w miesiącu, w zależności od kraju. Tak więc trzeba tą informację sprawdzić i zobaczyć, czy w danym czasie, w danym okresie jesteście Państwo w stanie znaleźć miejsce dla aplikanta, czy aplikant jest w stanie miejsce znaleźć samodzielnie. W niektórych krajach mamy biura podawcze i to są biura podawcze V F S albo B L S, e, i one pracują w krajach, w których mamy, w krajach dużych obszarowo, typu Chiny, Indie, Turcja, gdzie mamy konsulaty, do których dostanie się byłoby, zakładamy, trudne. I mamy te biura podawcze, na przykład w Indiach pracuje tych biur podawczych, ja dobrze pamiętam, chyba siedemnaście rozsianych po całym kraju i w tych biurach, e, aplikanci składają dokumenty. Dlatego też nie kontaktujemy się bezpośrednio z konsulem, bo tam tych dokumentów nie składamy, nie skonfro-, nie jesteście w stanie Państwo znaleźć miejsca, natomiast musimy złożyć w biurach podawczych. W biurach podawczych musimy się z nimi skontaktować, sprawdzić, jaka jest procedura złożenia tych dokumentów i umówić na spotkanie, żeby te dokumenty zost-, zostawić. E, biuro podawcze przekazuje do konsulatów w jakiś cudowny, dyplomatyczny sposób i później te dokumenty, e, czyli paszport albo decyzja odmowna przyznania wizy jest do odbioru z tego biura podawczego. E, w niektórych krajach mamy też blokady, tak więc nawet jeśli byśmy chcieli tą usługę dla Państwa zrobić, nie jesteśmy w stanie zrobić. Na przykład w Turcji musimy zarejestrować swoje konto, podając kod S M S a, który do nas przychodzi, natomiast ten S M S jest wysłany tylko i wyłącznie na lokalne numery tureckie, tak więc nawet jeśli byśmy chcieli, nie jesteśmy w stanie tego fizycznie zrobić. W niektórych krajach mamy też blokadę terytorialną, tak więc jeśli będziemy próbować założyć konto, ażeby umówić Państwa na jakieś spotkanie z Polski, nie będąc w tym kraju, to nie mamy takich możliwości. E, jeśli chodzi o samo umówienie spotkania, kiedy możemy pomóc, bo to jest jakby jeden wyjątek, kiedy jesteśmy w stanie trochę pomóc, to są firmy, z którymi pracujemy i mamy umowę współpracy. To są nasi stali partnerzy, sta-, stali klienci, gdzie swego rodzaju pomoc świadczymy, natomiast to jest pomoc z reguły doradcza, czyli podpowiadamy, w jaki sposób możemy taką sprawę załatwić, jakie jest nasze doświadczenie, jaka jest nasza wiedza, tak żeby to spotkanie móc w optymalny sposób przygotować. Natomiast to jest informacja, która jest ogólnie dostępna, którą też Państwo możecie na stronach internetowych wyczytać, albo też informacja, która wynika z naszego doświadczenia, czyli z długoletniej pracy z danym konsulatem, kiedy wiemy na przykład, że najlepiej takie miejsca rejestrować w piątek po południu, wtedy jest największa szansa, żeby takie miejsce sobie umówić. A więc sumując, nie będziemy w stanie takiej usługi dla Państwa wykonać. Należy sprawdzać informacje na stronach naszych konsulatów. Tam są bieżące informacje o dostępności miejsc oraz sposobie umówienia i złożenia dokumentów. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do zostawienia komentarza, do subskrypcji kanału. Za tydzień kolejna porcja ciekawych informacji. Do usłyszenia.